Dzień dobry Państwu, Ewa Pawela na kanale Świat od podszewki. Proszę Państwa, tytuł naszego dzisiaj spotkania to Wojna o chrzan, rzodkiew, pietruszkę. Z moim komentarzem, abyśmy zawsze zdrowi byli i basta. O jaką wojnę chodzi? Chodzi o wojnę, jaką YouTube najprawdopodobniej na polecenie służb specjalnych wytoczył mojemu ostatniemu programowi na kanale Reset Resetu, programowi poświęconemu właśnie prozdrowotnym właściwościom tychże jarzyn. Program nosił tytuł Chrzanić to. Przetrwał na YouTubie niecałą godzinę, mimo tego, że było 690 parę wejść i 200 ocen pozytywnych, YouTube uznał, że nie możecie Państwo się dowiedzieć aż takich rewelacji żywieniowych i w związku z tym usunął ten film. Ponieważ jest to działanie absolutnie antykonstytucyjne, przeciwne wszelkim prawom człowieka, wolnościom obywatelskim itd., itd. Nagrywam niniejszy materiał. Po pierwsze po to, żeby Państwa poinformować, gdzie Państwo możecie jeszcze ten film zobaczyć. No i również po to, żeby dać po łapach i YouTube'owi, i służbom specjalnym, po to, żeby wreszcie poszły po rozum do głowy, zrozumiały, że grunt i tak im się pali pod nogami i nie pogarszały więcej swojej sytuacji. Proszę Państwa, już pokazuję na prezentacji, jak to w ogóle wyglądało i o co chodzi. To jest główny oskarżony i serdecznie Państwu polecam moje filmy z takiego cyklu poświęconego właśnie walce z dezinformacją około pandemiczną.
Tutaj macie Państwo ostatni odcinek z tej serii, jakże wymowny, bo naprawdę, proszę Państwa, to nie jest przenośnia. Oni się naprawdę boją czosnku, kapustnych i słońca. I naprawdę w tej chwili najtrudniej jest umieścić na YouTubie film zawierający prawdziwe, rzetelne informacje właśnie o zdrowym stylu życia czy zdrowym odżywianiu się. Możecie Państwo obejrzeć ten materiał. Tam również znajdziecie Państwo tropy do pozostałych 5 programów na ten temat. Każdy z tych programów omawia inny aspekt cenzury, dezinformacji, kontrinformacji itd., itd. Ale z tych wszystkich programów najserdeczniej w tym kontekście polecam ten właśnie, jak to NATO zadbało o nasze zdrowie, a zwłaszcza jego wiodąca eksperymentalna agencja, czyli DARPA. Ale żeby i tego filmu nam nie usunęli, wobec tego, proszę Państwa, krótka prezentacja, jak to wygląda, kiedy no, coś umieścimy na YouTubie, czego YouTube nie chce. Dostałam tego typu informację. Po wejściu na mój kanał zobaczyłam, że audycja pod tytułem Chrzanić to została usunięta i że oczywiście jestem proszona o to, żeby się przyjrzeć swoim zakwestionowanym treściom. Mam możliwość, prawda, przeprowadzenia rachunku sumienia, uderzenia się w piersi. Mam możliwość usunięcia tego, co ewentualnie przeszkadza społeczności YouTube'a według YouTube'a. No i jeżeli tego dokonam, kanał zostanie, film zostanie przywrócony, kanał zostanie uaktywniony ponownie, bo otrzymałam prawda, tak zwanego bana na okres tygodnia. I teraz, proszę Państwa, najciekawsza informacja. Informacja o tym, czego powinnam szukać podczas sprawdzania, czyli po prostu taka bardzo wymowna podpowiedź, co im się nie podoba i co musi ulec zmianie. Oczywiście mam możliwość odwołania się, ale jak do tej pory, a mam już całkiem niezłe doświadczenia w tej kwestii, prawda, żadne tłumaczenia, powoływanie się na to, że te informacje gdzieś są umieszczone i spokojnie sobie wiszą, tylko że za granicą, że to są informacje pochodzące z prac naukowych, renomowanych czasopism, albo że naprawdę są to informacje pochodzące od uznanych autorytetów naukowych w tej dziedzinie. To wszystko, prawda, nie są argumenty dla YouTube'a. YouTube wie lepiej, więc po prostu w ogóle nie warto się odwoływać. Ja po to mam 5 kanałów, żeby właśnie móc spokojnie te bany przeczekiwać i móc z Państwem rozmawiać po prostu na innym kanale. I wreszcie, proszę Państwa, to po co nakręciłam tą krótką informację, to jest zdjęcie tego mojego kanału na Rumblu i to jest zdjęcie tego właśnie skasowanego z YouTube'a filmu. Serdecznie polecam, po prostu dlatego, że no, jeżeli coś YouTube usuwa, to znaczy, że jest to wiadomość wiarygodna i bardzo, ale to bardzo użyteczna. I pod opisem tego filmu znajdziecie Państwo linka do tego skasowanego materiału. W wypadku, gdyby ten link, bo tak się już zdarzało, został jakoś tam zhakowany albo się nie otwierał, proszę uprzejmie wejść na mój kanał zbiorczy na YouTubie, wpisując nazwę tego kanału dokładnie w ten sposób, a jeżeli mimo wszystko się ukaże, prawda, że nie ma takiego kanału, co już się zdarzało i nie robi to, proszę Państwa, platforma Rumble, robią to nasze służby, to wtedy proszę wpisać ten link, który powinien otworzyć Państwu cały kanał i tam znajdziecie Państwo informacje o dobroczynnych skutkach chrzanu i pochodnych. Proszę Państwa, to tyle z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie spowoduje to zablokowania kolejnego kanału, a nawet jeśli to wiecie Państwo, gdzie mnie szukać. Dziękuję serdecznie, życzę spokojnej nocy i do zobaczenia niebawem.